Hej, dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie, moje drogie koleżanki i drodzy koledzy. Dzisiaj zapraszam Was na prawdziwy makeup no makeup. Mówię prawdziwy makeup no makeup, dlatego że moja, moja wersja makeup no makeup to jest yy, full glam szpachla. W sensie zawsze, nie zawsze, ale z reguły jest to mocniejszy podkład, średni do mocnego krycia, yy, mocniejsze, mocniej podkreślone brwi, co prawda nie szaleję z e, cieniami, a nigdy nie robiłam takiego makeup no makeup, takiego typowego, że wiecie, nie widać, że jest coś na twarzy, tylko po prostu ujednolicona cera, jakieś tam kolory wyrównane i tak naprawdę tyle, że jak ktoś nas zobaczy, to powie: wow, jesteś najzdrowszym człowiekiem na świecie. Także dzisiaj będziemy sobie to robić. Podejrzewam, że dużo z Was tak się maluje na co dzień, albo dużo z Was w ogóle się nie maluje na co dzień. Piszcie, jaki jest Wasz ulubiony makijaż. Ja lubię, jak na tej twarzy coś jest. Pogadamy sobie również o kompleksach, pogadamy sobie właśnie też o makijażu. Um, więc tak, zapraszam do oglądania i będę dzisiaj nakładać minimalną ilość kosmetyków. Zacznę sobie od bazy rozświetlającej. To jest baza od Charlotte Tilbury Hollywood Flawless Filter. Cały czas mi się wyświetla jej reklama, po prostu non-stop. I nakładam tą bazę dlatego, że będę nakładać krem B B, który jest dość zimny, ale ma super wykończenie, bardzo naturalne, więc nałożę sobie tą bazę, żeby troszeczkę ocieplić tą skórę i żeby był blask. Także jeżeli chodzi o mnie, <laughs> to jak mnie oglądacie, to wiecie, że ja lubię mocne krycie, wyrównaną cerę. To też nie znaczy, że ja się codziennie tak maluję i czy się codziennie maluję. Nie maluję się codziennie, ale powiem Wam, że bardzo lubię sam proces makijażu. Lubię sobie posiedzieć, lubię sobie y, nałożyć coś, lubię sobie coś puścić w tle, także ja ogólnie makijaż lubię. Gdybym była makijażystką, może nie. Gdybym miała umiejętności mm, lepsze niż mam, to na pewno szalałabym z makijażem, bo uważam to za również jakąś formę sztuki. Um, ale jeżeli chodzi o mnie, to mnie zależy na tym, żeby ta cera była właśnie wyrównana i dzisiaj też na tym się skupię. Dlatego, że ja Wam tutaj się przybliżę. W tym momencie moja skóra ma się bardzo dobrze, jestem z niej naprawdę zadowolona. Walczę oczywiście tutaj cały czas z przebarwieniami. Ogólnie jest gładka i z bliznami potrądzikowymi. Zaczęłam sobie kurację witaminą C, ale podobno sześć tygodni trzeba czekać na jakieś, um, na jakieś efekty. Kiedyś dostałam pytanie, użyję sobie kremu B B. Czy krem B B można nakładać gąbeczką? To jest krem B B japoński, bardzo fajny, jeżeli lubicie naprawdę bardzo delikatny makijaż. Nie chcecie, żeby go było widać. On nie ma krycia, ale pięknie właśnie tą skórę Ujednolica, jest mocno nawilżający. Ale ktoś się mnie zapytał, czy jak się pozbędziesz wszystkich swoich niedoskonałości, to nadal będziesz się malować, będziesz używać podkładu. Moja odpowiedź brzmi tak. Tak, dlatego że ja uwielbiam makijaż i jest to, tak jak mówię, dla mnie frajda. I troszeczkę sobie... Ja nie lubię w kremach B B tego właśnie, że trzeba je dłońmi rozprowadzać, bo ja potem mam brudne ręce, więc to, co ja zrobię, to sobie troszeczkę tutaj nałożę i spróbuję go rozetrzeć gąbeczką. Także ciekawa jestem, czy to się w ogóle sprawdzi, żeby krem B B gąbeczką nakładać. Nadal się będę malować, dlatego że uwielbiam sam proces i w ogóle, no uwielbiam, po prostu uwielbiam. O nie, moja grzywkę sobie tutaj spięłam właśnie na wałek, żeby była fajnie wywinięta, ale nie wiem, czy to... Ale Baziek chrapie. Bazylion. Okej. Żebym się nie zagalopowała i znowu szpachli nie zrobiła, ale nie, raczej nie zrobię. Zobaczcie na tą cerę, jak ona ładnie wygląda tutaj już z pierwszą warstwą, ale dołożę sobie jeszcze troszkę. Nie będę dzisiaj nakładać korektora. Jeszcze raz nakładam krem B B gąbeczką i super to wygląda, fajnie się wklepuje. Zobaczcie, jak super ten krem B B wygląda. Także ma bardzo lekkie krycie, widzicie, tutaj mi nie zakryło. Tutaj też mi policzków za bardzo nie zakryło, ale odpowiada mi to. Wygląda naprawdę dobrze. Jeszcze sobie ściągnę tak jakby nadmiar drugą stroną gąbeczki i wklepię. Troszeczkę, żeby się przybrązowić, użyję sobie tego różu w kremie, ale naprawdę odrobinkę, żeby tylko przywrócić ten kolor, dlatego że jednak ten krem B B jest zimny i chociaż ta baza pomogła, to jeszcze troszeczkę sobie dołożę, ale dosłownie odrobinkę i nakładam wszędzie tam, gdzie opaliłoby mnie słońce. Nawet tego nie widać, ale spójnie to wszystko nam połączy się. Chciałabym dzisiaj jeszcze pogadać sobie z Wami troszkę na temat właśnie akceptacji siebie, bo dla mnie w ogóle wyjście bez makijażu to był kiedyś dla mnie, to był dla mnie kiedyś ogromny problem i to było na początku moich lat dwudziestych, jak miałam dziewiętnaście dwadzieścia lat, kiedy po prostu tak strasznie siebie nie lubiłam. Nie lubiłam swojego wyglądu, nie mogłam patrzeć na siebie w lustrze i musiałam się malować. Musiałam. To nie jest tak, że tak jak teraz na przykład maluję się, bo lubię ten proces, maluję się, bo, bo mam taką ochotę. Nie, wtedy ja musiałam się malować, bo nie byłam w stanie zaakceptować tego, jak wygląda moja twarz. Miałam multum, multum kompleksów spowodowanych właśnie jakimiś takimi durnymi... Po prostu widziałam rzeczy, tylko ja widziałam te rzeczy. Wtedy leciała szpachla i wtedy leciały mocne makijaże, mocne oczy, czasem mocne usta. Kombinowałam strasznie ze wszystkim. Nie mogłam po prostu zaakceptować naturalnej siebie. Myślę, że to jest taki normalny proces, jeżeli jesteśmy właśnie młodym, dorosłym człowiekiem, który Szuka siebie i kombinuje ze stylem i kombinuje ze swoim wyglądem. Wiecie co? Ja zamiast wam mówić, jakich produktów używam, to po prostu wszystko wam zostawię w opisie. No i ja tak kombinowałam. Po pierwsze, bo, bo miałam kompleksy. Strasznie nie podobało się, strasznie nie podobało mi się to, że mam na przykład zielone oczy. To jest głupie, dlatego że teraz uważam to za swój atut, dlatego że niewiele ludzi ma y, zielone oczy. Miałam kompleksy też na punkcie swoich, swojego nosa. To był dla mnie problem, że ten nos jest taki wielki, że ten nos jest taki kartofel. Nigdy nie byłam jakoś szykanowana z powodu tego nosa. Ale jakoś tak mi się zawsze zdawał być takim właśnie wiel- wielkim kartoflem i miałam, słuchajcie, miałam listę. Miałam listę rzeczy, które chciałabym poprawić. I problem polegał na tym, że ja w ogóle, jak ktoś się mnie zapytał na przykład, no co ty, Ewa, nie ma, nie, na, na, jaka rzecz ci się podoba w sobie? Mówię, żadna. Nie ma ani jednej rzeczy, która by mi się we mnie podobała. Ani jednej. I to było bardzo smutne. Dlatego, że ja wtedy narzucałam na siebie tyle tak naprawdę. Um, I jakby ktoś mi powiedział, że mam dla ciebie możliwość robienia operacji plastycznej, to ja bym wszystko zrobiła. Wszystko zrobiła, łącznie pewnie z uszami i, i wszystkim, wszystkim. I tak naprawdę dopiero niedawno zmieniło mi się to yy, i dopiero niedawno zaakceptowałam to, jak wyglądam i pokochałam to, jak wyglądam i nie uważam, żebym była brzydka. Oczywiście mam czasem takie dni, kiedy się budzę, patrzę w lustro i mówię, Boże, co za ryj, co za ryj. To głównie jak mam P M S a. Ale potem przychodzę, patrzę w lustro i mówię, hmm, w sumie nie jest tak źle, nie jest tak źle. Zrobię sobie teraz brwi, spróbuję zrobić delikatnie, dlatego że z brwiami też można przesadzić. Zaczęłam, jak już tak byłam dorosła, miałam to osiemnaście lat, to zaczęłam właśnie, no po pierwsze bardzo mocno się malowałam, żeby właśnie wyglądać inaczej. Teraz naprawdę lubię lżejsze makijaże, lubię się mocniej czasem pomalować, ale nie czuję się sobą, jak jestem bardzo mocno pomalowana. Czasem potrafiłam po prostu wstać dużo wcześniej przed, przed Matim, żeby się pomalować, żeby po prostu lepiej wyglądać. I nie było opcji, żebym ja gdziekolwiek wyszła bez makijażu. Nie ma opcji. Nie ma takiej opcji, żebym wyszła do sklepu bez makijażu. Teraz to jest już dla mnie żaden problem. Ale wtedy nie, nie, nie. Wtedy to naprawdę musiała być full szpachla, włosy doczepiane. Chociaż nie mam nic do doczepianych włosów, bo, bo sama lubię doczepiać włosy i zmieniać trochę włosy. Ale już zaakceptowałam właśnie to, w jakich włosach czuję się najlepiej i najlepiej się czuję w ciemniejszych włosach. Ewentualnie właśnie jakieś refleksy, coś jaśniejszego przy twarzy, ale ogólnie ciemny. Ale słuchajcie, jak śledzicie mnie od dawna, od początku mojego kanału, to możecie właśnie zauważyć, że ja zmieniałam włosy jak szalona. Blond w domu, jasne, rude, różne kolory. Szukałam stylu, kupowałam dużo rzeczy, kupowałam po prostu maniakalnie różne ubrania i to chyba jest taki proces w, w życiu każdego młodego człowieka, zwłaszcza dziewczyny, Która właśnie kombinuje i próbuje i uważam, że to jest potrzebne i każdy musi sobie pokombinować. Ale powiem wam, że ja już miałam też taki moment, że sobie myślałam, no nic już ze mnie nie będzie, no nic, no po prostu mogę próbować, zmieniać to blond, nie ten, nie ten, nie ten, nie. Zawsze wracałam do brązowego, zawsze wracałam do brązowego koloru włosów, bo koniec końców brązowy w kolorze włosów najlepiej się czułam. Ale tak uparcie chciałam być blondynką, bo moja koleżanka miała piękne, długie włosy. Ja po prostu musiałam mieć takie, chciałam mieć takie blond włosy, bo miałam e, w głowie właśnie jej obraz i, i, i to jest to, co robimy, porównujemy się i nawet nie jesteśmy świadomi tego, że się porównujemy. I ja pamiętam, kiedyś tam gadałam z Matim o czymś, o czymś, on mówi, porównujesz się. Ja mówię, nie, porównujesz się. Nie, porównujesz się. Ja mówię, no dobra, w sumie masz rację. Nawet sobie nie zdajemy sprawy. I wiecie, tak... Nie ściągnę tego, nie chcę połamać sobie zębów. Um, ja tak uparcie chciałam być tą blondynką i próbowałam. No i po prostu zawsze źle się czułam. Rozjaśniałam do pewnego stopnia i źle się czułam. Używam sobie kredki bardzo fajnej z Eyeko, ona jest miękka, dlatego super się sprawdza do piegów, bo ja mam piegi, a, które zawsze każdy podkład mi przykrywa, nawet taki krem B B i te piegi mi też wychodzą, jak wychodzi słońce, więc sobie domaluję. I tu moje pieprzyki, które mam. Także ja mam taki moment, że myślałam, no nic już ze mnie nie będzie. Po prostu już będę zawsze taka... I to było na przykład bardzo ciężkie dla mojego partnera, dla Matiego, dlatego że on nie widział mnie tak, jak ja siebie widzę i, i on tego w ogóle nie rozumiał. W ogóle ludzie tego nie rozumieli. Jak ktoś mi prawił kompl-, nie umiałam w ogóle brać komplementów. Dalej do dziś mam trochę z tym problem, ale już na pewno nie jest tak, jak było, że jak ktoś mi właśnie komplementuje, mówi, o wow, jak ładnie wyglądasz, to a, coś tam wiecie, a, umyłam włosy, albo e, coś tam zdaje ci się. Także to tak, tak troszeczkę sama siebie sabotażowałam. Na szczęście nie trwało to wiecznie i okazało się, że osoby, które ja idealizuję, osoby, które mnie się zdawały idealne, też miały kompleksy. Te moje piękne koleżanki, te dziewczyny na internecie też się okazało, że mają kompleksy. I jakoś tak, wiecie co, kwestia czasu i po prostu nauczyłam się. Na pewno to się nie wydarzyło, wiecie, z dnia na dzień, ale pewnego dnia po prostu się pokochałam. Na pewno wpływ ma na to, to, z jakimi ludźmi się zadajecie. Użyję sobie odrobinkę różu. Powinnam użyć sobie tego japońskiego różu, ale nie wiem, gdzie go posiałam.
Użyję sobie po prostu tego, żeby troszeczkę zarumienić moje lico. Na pewno na wpływ na to mają osoby, z którymi, którymi się otaczacie. Na pewno mają wpływ na to wasi przyjaciele, wasza rodzina, osoby, które żyjecie i myślę, że najważniejsze w tym wszystkim jest właśnie to, no bo wiadomo, rodzice potrafią być krytyczni, e, ale jednak takie osoby jak partner, czy tam bliska przyjaciółka, jeżeli to pada z ich słów i was, wiecie, ciągną tak w dół, to wiedz, że coś się dzieje. No ja miałam to szczęście, że wszyscy moi bliscy, bliscy przyjaciele zawsze mnie wspierali i zawsze um, no, no nie cisnęli mi nigdy w sumie. Więc jestem wdzięczna za to, ale zdaję sobie sprawę, że jest dużo takich osób, które ma wokół siebie toksycznych ludzi, którzy właśnie ten wasz sukces... Użyję sobie teraz konturówki, ale tak, że jej nie będzie widać. Czyli delikatnie sobie zaznaczę linię ust, ale od razu to rozcieram. O! Mhm. Nałożę sobie taką delikatną pomadkę a la balsam Chanel, która nic nie robi, ale właśnie do takiego makijażu fajnie się sprawdza, żeby po prostu trochę koloru wróciło na usta. Nie będę nakładała tuszu, dlatego że tusz to już będzie make-up, będzie bardzo widoczny, tylko sobie wyciągnę te rzęsy na zalotkę. O, to nie ta zalotka. Przyklajstruję jeszcze wszystko gąbeczką. Zobaczcie, nie ma tutaj korektora, nie ma tutaj nic. Użyję sobie mgiełki. Airbrush Flawless, super jest ta mgiełka. I sobie zaraz będziemy mieć, już mamy gotowy makijaż, makeup no makeup. Tylko wrócę do Was, umyję sobie ręce i wrócę do Was z grzywką. Jeszcze sobie ją rozwiniemy. I się przy, jeszcze się teraz przy, jeszcze się przy, przytenteguję. Ale zobaczcie, jak ta buzia super wygląda. Wow, love it. Super. I ściągam. Jeżeli chodzi o moje włosy, to ja sobie je wyciągnęłam na szczotkę, oczywiście, ale spięłam sobie grzywkę właśnie wałkiem, żeby ona mi się jeszcze utrwaliła i nie wiem, czy to był dobry pomysł. Także zobaczymy. Hmm.
Czekajcie. Myślę, że dobrze to zrobiłam. Fajnie. Fajnie grzywka się odbiła. Mogłabym sobie psiknąć jeszcze lakierem, ale nie za bardzo chcę. A może bym ją tak zrobiła? Chyba, nie wiem, czy ją podciąć i zrobić sobie grzywkę, grzywkę, czy zostawić tak jak jest. Ja zostawię tak jak jest. Włosy i tak zawsze lądują za uszy, ale pokażę Wam właśnie z bliska ten makijaż. Myślę, że wyszło super. Podoba mi się bardzo ten efekt. I chociaż nie mam rzęs, zobaczcie, ten makijaż wygląda jakby jest go, ale go nie ma. Me gusta. Powiem Wam, że nigdy nie robiłam takiego makijażu. Dajcie znać, co sądzicie. To jest na pewno makijaż, który się nie będzie utrzymywał cały dzień, dlatego że ja potrzebuję, jeżeli chcę mieć makijaż, który mi się utrzyma cały dzień, to ja potrzebuję czegoś zastygającego. Podoba mi się, naprawdę nigdy nie robiłam takiego makijażu, bo jak ja już miałam zawsze taką logikę, że jak nie ma różnicy, to po co? Także bardzo często na przykład w ogóle rezygnowałam z makijażu i tak naprawdę nigdy nie malowałam się tak lekko. Ale powiem Wam, że mi się to naprawdę podoba, więc myślę, że częściej będę miała taki makijaż, na pewno w lecie będzie to przyjemniejsze i wygodniejsze. Także mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeżeli chodzi o kremy B B, to naprawdę polecam Wam ten krem B B. Ja nałożyłam dwie warstwy. Może można byłoby trzecią warstwę nałożyć. Lepiej się nakłada gąbeczką. W sensie najpierw nałożę go delikatnie dłońmi, a później wklepać gąbeczką, naprawdę super, bo ja nie lubię się babrania paluchami. A, i tak naprawdę tyle, taka puenta jest tego filmu, że niech każdy się maluje jak chce. To, że ktoś nakłada też full szpachlę, to nie musi znaczyć, że um, ma kompleksy, tak jak ja na przykład miałam, bo musiałam nakładać ten makijaż, bo, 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 bo nie mogłam zaakceptować siebie. Nie mogłam zaakceptować tego, jak na przykład teraz wyglądam. E, a teraz patrzę w podgląd i mówię, fajna dupa, ładna dziewczyna, nie wiem co ona gada. E, także to jest to. Po drugie, jeżeli jesteście, jesteś młodą osobą, która jest właśnie nastolatką, albo właśnie we wczesnych latach, masz dwadzieścia lat, dwadzieścia jeden, dwadzieścia kilka lat, to i, i czujesz się tak jak ja się właśnie czułam, że nic ci się w sobie nie podoba. A wiem, że są takie osoby, bo dostawałam już nieraz komentarze, że nic mi się w sobie nie podoba. To to, co mogę powiedzieć, to mam nadzieję, że szybko się pozbędziesz tak, tych, tych myśli i, i przechodzi to z wiekiem. Wiem, że też dużo z Was mi pisało, że też u Was to przyszło z wiekiem. Nie wiem, o co chodzi, że trzydziestka to jest taka magiczna liczba, gdzie już we don't give a fuck, że już nas nic nie obchodzi. Ja jeszcze jestem przed trzydziestką, um, ale już zaraz będzie trzydziestka. Jestem ciekawa, czy rzeczywiście moje życie się jakoś strasznie zmieni, nie wiem, bo to tylko w sumie cyferki. Jak dla mnie to ja mam cały czas dwadzieścia pięć lat. Na pewno nie cofnęłabym czasu do tego, jak miałam dwadzieścia lat, e, dlatego że no nie wiem, no mam wrażenie, że, że dużo się zmieniłam, jeżeli chodzi o mnie, o osobę, o to, o akceptację swojego wyglądu. Jest to takie bardziej już normalne, w sensie może nie normalne, ale Nie mam już listy operacji plastycznych, które chciałabym sobie zrobić. Naprawdę, ja wymyślałam wszystko. Um, I teraz jakby mi, jakby mi ktoś właśnie, dajmy na to dziesięć lat temu powiedział, że możesz sobie zoperować to, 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 ja mówię, dobra, idę. Teraz jakby mi ktoś powiedział, to bym pewnie podziękowała. Um, aczkolwiek, no nie wiem, może mi się coś zmieni i ja jestem za zabiegami, jestem za operacjami plastycznymi, jestem również za zabiegami medycyny estetycznej, jestem, jestem za, tylko nie jestem za tym, żeby właśnie wszystko zmieniać i żeby, i żeby po prostu zrobić coś, bo się nienawidzimy siebie, tego jak wyglądamy i nagle chcemy wszystko zmienić. Nie. Ja jestem jak najbardziej za tym, żeby coś zmienić operacją, ale to musi być naprawdę świadoma decyzja, a nie taka, że wszystko w sobie nie lubię, wszystko chcę zmienić, bo to nie rozwiąże waszego problemu. To nie rozwiąże problemu. Także ja w przyszłości nie wykluczam operacji, nie wykluczam jakichś zabiegów, nic nie wykluczam. Ale gdyby teraz ktoś powiedział, że zrobimy ci to, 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 to i to, to bym powiedziała na przykład operacja nosa, raczej bym się na pewno nie zgodziła. Aczkolwiek może bym się zgodziła na zabieg kwasu hialuronowego tutaj w, w nos, ale jest spoko. I chociaż dzisiaj nie wykonturowałam mojego kartofla, nie wykonturowałam sobie policzków, nie wykonturowałam sobie nic, to myślę, że wyglądam dobrze. Także moje kochane, jeżeli chodzi o listę kompleksów, którą mam na dzień dzisiejszy, może to nie mam kompleksów, kompleksów takich jak miałam kiedyś, ale są rzeczy oczywiście, nad którymi pracuję i chciałabym polepszyć. I, i najlepsze jest dla mnie to, że w końcu się uspokoiłam z włosami. Dużo osób na tym ubolewa, dlatego że już nie robię eksperymentów, ale szykuje się film fryzjerski, jak będę farbować włosy. I może będę farbować włosy koleżance, jak się zgodzi, żebym ją nagrała. Ale już nie będzie takich właśnie um, wielkich metamorfoz, chociaż może będą, nie wiem. Ale dobrze się czuję w własnym ciele, dobrze się czuję w mojej takiej naturalniejszej wersji, no bo to jak mówię, kiedyś bliczowane włosy, całkowite zmiany kolorów, permanentne brwi, no wszystko chciałam pozmienić. I po co ja robiłam te brwi? Powiedzcie, mam takie ładne swoje brwi, no ale była moda, wiecie, mocne rzęsy, chociaż wróciłabym teraz do rzęs, ale taki jeden do jeden, a nie takich e, trzy czy tam cztery do jeden. Ja mam plan, zamiast się zmieniać, to być właśnie wersją, najlepszą wersją siebie, dlatego inwestuję ile mogę czasu i pieniędzy, <laughs> no bo pieniądze to też są, w jakieś pielęgnacje, czyli o to, żeby zadbać o włosy, o to, żeby zadbać o cerę, o to, żeby zadbać o zęby, o to, żeby zadbać o paznokcie. I wiecie, takie małe rzeczy yy, naprawdę robią dużą różnicę. Yy, także, uuu, światło. Także nie ma nic y, piękniejszego niż po prostu zadbana kobieta. Ja już nie mówię, że musi być zmalowana i w ogóle, bo to jest też dla mnie dziwne, dlatego że niektórzy, o, niektóre osoby uważają, że kobieta nie jest pomalowana, jak kobieta nie ma zrobionych paznokci, to nie jest zadbana. Ja się z tym w ogóle nie zgadzam. Ja myślę, że takie małe rzeczy sprawiają, że kobieta jest zadbana właśnie Uczesane włosy, nie mówię, że muszą być wykręcone na lokówce, ale wiecie, uczesane włosy, zadbane paznokcie nie muszą być zrobione, aczkolwiek ja bardzo lubię paznokcie nude, które niby są, niby ich nie ma, zawsze, zawsze dobrze wyglądają. Makijaż upiększający i też nie musi być makijażu, to też nie znaczy, że kobieta jest niezadbana, jak się maluje, bo to jest, to jest tak głupie, jak czytam czasem komentarze, ona jest niezadbana, bo nie ma paznokci, ona jest niezadbana, bo nie ma farbowanych włosów, ona jest niezadbana, bo jest niepomalowana. Takie głupie rzeczy w ogóle nie, nie mają wpływu na to, że ktoś jest nie, zaniedbany. E, ale ja wam powiem, że się wkręciłam na właśnie pielęgnację, wkręciłam się na takie ulepszenie siebie. Powolutku, powolutku. Nigdy nie będziemy idealni, bo nie ma ideałów. Pamiętajcie o tym, że nie ma ideałów, bo to, co widzimy w, na komórkach, na Instagramach, to też nie jest prawdziwe. No, także dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Buziaczki. Pa!